Witam Państwa w czytaniu wakacyjnym dla wagi. Czytanie obejmuje okres letni, urlopowy. Zaczynamy z nową talią, The Crystal Power Tarot. Piękna, piękna talia, piękne wizerunki, piękne obrazy przedstawione na kartach. Uwiodło mnie to, że każda karta ma przesłankę, która jest remedium na sytuację, w której właśnie jesteśmy. A ponadto, jeżeli ktoś pracuje z kryształami, no to jest to taki rarytas dla Was, ponieważ każda karta zawiera wizerunek kryształu bądź kamienia, który odpowiada jej energii, czyli coś cudownego. Dzisiaj czytanie w tym układzie, ze względu na to, że karty są spore, a chciałabym, żeby wszystkie się tutaj zmieściły i żeby Państwo mogli zobaczyć na cały rozkład. Zachęcam do sprawdzenia horoskopu, w opisie zostawiam link. Zalecam obejrzeć filmy dla znaku ascendentalnego, księżyca, ze względu na to, że mogą nawet z Wami bardziej rezonować. Pamiętajcie, że tarot to tylko karty, to nie wyrocznia, to energie krążące wokół nas i nigdy nie oddawajmy odpowiedzialności za swoje życie innym, na pewno nie kartom. Sami decydujemy, jak pracować z energiami wokół nas, czy je przyjmować, czy nie. A teraz proszę już o karty dla wagi. Czego możemy się spodziewać, jakie energie pokazują się tutaj na ten czas letni. Waga. Zaczynamy od Króla Kielichów, czyli tutaj sprawy uczuciowo-związkowe, w ogóle relacyjne rzutują na pierwszy plan. Króla powiedziałam chyba, chciałam powiedzieć rycerza, bo jest to rycerz kielichów, przepraszam. Zaczynam od rycerza kielichów, ale jakby kontekst zostaje ten sam, są to sprawy uczuciowe. I myślę, że tutaj to może być w ogóle ktoś z podznaków wodnych w waszym otoczeniu, natomiast oczywiście spojrzymy na to szerzej. Rycerz kielichów jest bardzo otwarty na miłość i właściwie miłość jest dla niego pierwszorzędną sprawą. On trzyma ten kielich napełniony uczuciem i chce go komuś ofiarować, tak? Tylko że nie zawsze ta druga osoba będzie chciała przyjąć ten kielich. I tutaj trzeba uważać, ponieważ w związku z tym, będę czytała to bardzo intuicyjnie, nie znam jeszcze tej talii, ale ufam temu, co jest tutaj napisane. W związku z tym, że jest tutaj napisane, wiem, że ta odpowiednia osoba zaczeka, aż będę gotowy, tak? To znaczy, że być może nie jesteście absolutnie gotowi jeszcze na tę relację, albo macie jakieś sprawy do pozałatwienia. Może myślę tak, sprawy. Nie muszą to być konkretnie sprawy takie przyziemne, to mogą być jakieś wasze wewnętrzne sytuacje, które trzeba sobie poukładać, tak?
Ciekawe to jest. Są tutaj ryby. I chyba tak, jeszcze to sprawdzę, ale tak, rycerz kielichów to karta ryb. Chciałam dopatrzeć, czy na pewno. I tutaj to widać pięknie. Czyli to może być ktoś spod znaku ryb, tak? Jest kwiat lotosu otwarty. Jest otwarta muszla z perłą. No, wygląda na to, że jesteśmy gotowi jednak na to uczucie. I tak to tutaj czuję. Bardzo mi się podoba wizerunek tej karty. Dobrze, co tutaj pomaga lub co przeszkadza? 9 kielichów, kochani. No to jest pełne zaufanie do życia, pełne zaufanie do siebie i karta mocno skupiona na takim samozadowoleniu, na tym, że jest nam dobrze ze sobą. Czujemy się bardzo dobrze sami ze sobą, tak? Czy nie potrzebujemy do tego innych ludzi, żebyśmy my się mieli okej. Tak to tutaj czuję. Oczywiście jest napis, proszę spojrzeć. Ufam przewrotności życia, tak bym to powiedziała w wolnym tłumaczeniu. I myślę, że tak, że na pewno tutaj trzeba sobie uświadomić, że dopóki nam nie będzie samym ze sobą dobrze, to nigdy nie zbudujemy trwałego związku i myślę, że o to tutaj chodzi, ponieważ ten rycerz kielichów musi się na coś przygotować, tak? I dosłownie myślę, że chodzi o to, że musi dojrzeć na płaszczyźnie emocjonalno-uczuciowej. Dojrzeć do czego? Do tego, żeby wiedział, że sam na sobie może polegać, że sam ze sobą stworzy najlepszą relację i że to, co aktualnie się dzieje, jest dla niego dobre. To jest coś, co na pewno tu pomoże w tym. Co jest podstawą tego dla wagi? 9 buław. No, są tutaj jakieś sytuacje wymagające waszej odwagi, waszej cierpliwości, waszego zdecydowania, samozawzięcia, tak? To jest coś, czemu wy musicie postawić czoła. Myślę, że tak, rzeczywiście to może mieć związek z tym, że trzeba jakieś sytuacje załatwić, zakończyć, zanim wejdziemy w nową relację. I trzeba się uzbroić w cierpliwość i mamy dwie dziewiątki już, tak? Czyli coś kończącego, dopełniającego. I proszę zobaczyć, co tutaj jest napisane. Jestem tak długo silny, jak długo trzeba będzie, tak? Czyli jest tutaj jakaś sytuacja, która wymaga waszej determinacji na pewno. Dopóki wy nie zakończycie tego, co się dzieje tu, cokolwiek by to nie było, i nie zrozumiecie, że sami sobie macie w tym pomóc, nie wejdziecie w dalszą relację. Ten ktoś na was zaczeka najprawdopodobniej, jeśli tu jest ktoś. Natomiast tak.
Tak, jak najbardziej trzeba coś zakończyć. Tutaj oczywiście dla każdego to będzie coś innego. Zobaczmy, co odchodzi od wagi już. Król monet. Dobrze, to mogą być rozstania z kimś spod znaków ziemskich typu byk, panna, koziorożec. To mogą być jakieś sprawy finansowe, tak? Do poukładania, zanim pójdziemy dalej. Coś, co na pewno eksploatuje naszą energię, coś, czemu musimy się teraz poświęcić, żeby to zamknąć. Myślę, że może to mieć związek z... Bo powiem otwarcie, król monet jest ojcem, jest karmicielem rodziny, więc może tutaj trzeba jakieś sprawy rodzinne pozałatwiać, tak? Co mamy napisane? Jestem pewny swojego miejsca na ziemi. O, widać, widać. I myślę, że to jest coś, na czym tutaj musicie popracować. I dokładnie o tym też mówi ta karta. Sam ze sobą potrafię działać, tak? No będzie to nie lada wyzwanie, cokolwiek tutaj to nie jest dla Was. Myślę, że sobie poradzicie. Co macie w głowie? O czym myślicie, drogie wagi? Do czego dążycie? Jaki jest Wasz cel? 5 kielichów. No właśnie. A Wy nie czujecie się gotowi, żeby ruszyć dalej. A Wy wiecie, że coś Was powstrzymuje. I to jest tak, albo strefa komfort, z której nie chcecie wyjść, a musielibyście, żeby się posunąć dalej. Albo jakiś zeszły związek, zeszła relacja, z którą nie potraficie, może inaczej, gdzie nie potraficie się pogodzić z rozpadem jej. Proszę zobaczyć, co tutaj jest napisane. Ruszę do przodu, kiedy nadejdzie odpowiedni czas, tak? Czyli Wy tego czasu chyba jeszcze nie czujecie. Wy macie wrażenie, że musicie sobie pozwolić jeszcze odetchnąć. Król monet jest taką osobą mocno osadzoną, tak? No i właśnie, to jest taka strefa komfortu trochę, że nie chcę ruszać do przodu, jestem pewien tego miejsca, w którym teraz jestem. Ale chyba trzeba będzie. Chyba trzeba będzie i zaraz zobaczymy, co tutaj na przyszłość się dzieje. Natomiast tak, te dwie karty mówią, że rzeczywiście, jeśli Wy nie jesteście gotowi teraz w coś wejść, to po prostu to nie wchodźcie, aż Wy nie poczujecie się na tyle odważni, żeby to zrobić. Dobrze, co na przyszłość dla wagi? Świat, tak. Tak, na 100%. Trzeba podsumować tutaj pewne rzeczy, trzeba się uwolnić od starych zobowiązań. Trzeba pozwolić sobie na otwartość. Przyjdzie moment, kiedy będziecie gotowi na to. Coś tutaj trzeba przeboleć, z czymś się mocno zmierzyć, bo to jest ta odwaga mierzenia się z czarnymi stronami życia. Więc tak, na pewno trzeba będzie to zrobić. Pokazuje mi się tutaj świat, co przychodzi z góry. Proszę zobaczyć, co w ogóle wizerunek tej karty zachwyca. Wszystkie kolory czakr.
Wszystkie kolory kamieni, jakie są możliwe. Jest tutaj kwiat lotosu otwarty, jest tutaj celebracja życia. I proszę zwrócić uwagę, co jest tutaj napisane. Celebruję życie, jego złote możliwości. Czyli jak najbardziej przyjdzie moment otwarcia na to, co się ma zadzieć. Ale wy musicie gdzieś tam dojść do ładu i składu z jakąkolwiek sytuacją, która się tutaj pokazuje, żeby móc ruszyć dalej. I to jest okej. I pewnie ludzie, którzy mają na was zaczekać, zaczekają. Tak? Wy macie wierzyć, że to, co się dzieje, jest dobre, mieć odwagę na to, żeby się z tym zmierzyć i dać sobie tyle czasu, ile potrzebujecie. Trzeba będzie pozamykać te rzeczy po prostu. Nie ma innej opcji, inaczej nie ruszymy. Dobrze, jak wy siebie widzicie wagi w tym? Pustelnik, no właśnie, trochę samotnie, trochę powiedziałabym, no i brakuje mi polskiego słowa, muszę się zastanowić. Dobra, nie wpadnę teraz na to, jakiego słowa mi brakuje. Chodzi mi o to, że wiecie, że musicie się oddać w samotność, troszkę się odizolować od świata i jesteście pełni takiej refleksji na temat tego, co się tutaj dzieje. I macie świadomość tego, że najlepiej załatwicie tę sprawę w pojedynkę, cokolwiek by się tutaj nie działo, żeby po prostu uczciwie ze sobą rozwiązać to, co się tutaj dla Was dzieje. Proszę zobaczyć, co tutaj jest napisane. To jest taka rada dla Was wręcz. Podążam swoją własną ścieżką. Czyli mam wrażenie, że Wy wiecie, czego Wam trzeba. Że na pewno wymaga to odwagi, że jest to sytuacja, gdzie trzeba się zmierzyć troszkę ze sobą, przesunąć pewne horyzonty. Musicie zaufać, że to, co się dzieje, jest dobre. Macie tę świadomość tego, że właściwie ludzie na Was zaczekają, tak? Że Was nie opuszczą w tej chwili. I wiecie, że musicie się zatrzymać i naprawić pewne rzeczy, dlatego udajecie się w taką izolację. Piękna karta swoją drogą. Cudowna. Piękny wizerunek. Jestem zachwycona tą talią. Dobrze. Zobaczmy w takim razie, jak widzi Was świat, jaka jest energia z zewnątrz dla wagi. Siedem mieczy, kochani, no. Ciekawie, ciekawie, bo świat myśli może, że coś knujecie. Świat może nie do końca ufać w wasze szczere intencje. Osoby z zewnątrz, tak? Albo uwaga, może być jeszcze w ten sposób, że wiecie, że z zewnątrz ktoś wcale nie życzy wam za dobrze. Ja bym skupiła się też na tym, co jest tutaj napisane, a w wolnym tłumaczeniu, kochani, to będzie coś w deseń dbam o to, co cenię. Tak? No, ciekawie. Na pewno dopytamy o tę kartę, bo nie jest to do końca jasne i spójne z tym, co się dzieje tutaj.
No tak, może być tak, że bo 7 mieczy również wyraża spryt, tak? Spryt, takie poważne myślenie o tym, żeby zrobić środowisko dla siebie dobre i uprzejme i może nie uprzejme, ale takie właściwe dla nas. I wtedy tak, wtedy na pewno dbamy o to, co my cenimy i czego my chcemy i nawet kosztem innych nieraz. I ktoś z otoczenia, być może ktoś, kto na Was tutaj czeka, może widzieć to w ten sposób, że Wy jakby macie postawę egoistyczną w tym momencie. Natomiast ja myślę, że to będzie zdrowy egoizm u Was. Nie jestem tego pewna. Natomiast tak czuję. Ale ktoś może tak z otoczenia Was brać jako osoby egoistyczne, które w tym momencie skupiają się tylko na sobie i nie widzą nic poza tym. Natomiast jak karty pokazują, Wy w tym momencie tego potrzebujecie. Dobrze, jakie są Wasze nadzieje bądź obawy? 6 kielichów. Tak, to są jakieś sprawy z przeszłości, które trzeba uporządkować. I Wy macie nadzieję na to, że zmierzycie się z tym, uporządkujecie to, to Wam pozwoli ruszyć dalej. Bo fajnie jest, kiedy w przeszłość, nieważne jaka by była, patrzymy z uśmiechem, bo wtedy pozwalamy jej odejść i po prostu mamy dobre wspomnienia z tego. A jeżeli ciągle gdzieś tam toczymy wojny w związku z przeszłością, z tym, co się wydarzyło, choćby wojny we własnej głowie, to nie pozwalamy sobie ruszyć dalej. I tutaj jest taka rada. Myślę, że to jest dobra rada dla Was. Pamiętam i doceniam minione szczęście. I tylko dzięki temu, że pamiętamy i doceniamy, pozwalamy sobie pójść dalej. Bo to nas czegoś miało nauczyć. Myślę, że to jest pozycja nadziei, tak? Czyli macie na to nadzieję, że uda Wam się jakoś optymistycznie, ze spokojem odejść od tej przeszłości, zamykając ją z takim szacunkiem i z uśmiechem wręcz. Macie na to nadzieję na pewno. No i tak, musicie to zrobić, żeby iść dalej i nie ma tutaj innego wyjścia. Potencjalny rezultat dla wagi. No. Chyba jeszcze nie zakończycie do końca tej sprawy. Pokazuje się tutaj paź mieczy. I powiem kilka opcji na ten rezultat. Bo to może być rezultat, ale też rada, tak? To jest ta pozycja rady bądź rezultatu. Myślę, że rezultat to jeszcze nie jest. Myślę, że dla Was to będzie rada. Mamy tutaj wizerunek dziecka, młodego dziecka, które jest niezwykle chytre, błyskotliwe i które często mówi o plotkach. W ogóle o wymianie informacji, ale uwaga, bo często one mogą się zamienić w plotki. Szczególnie jeżeli ktoś widzi Was jako stricte takich egoistycznych, nie zważających na dobro innych, tylko patrzących wyłącznie na siebie tutaj. Tak, to mogą być jakieś plotki, na to musielibyście uważać. Natomiast proszę zobaczyć, co tutaj jest napisane.
Dbam o szczegóły i zostaję w kontroli, tak jakby kontroluję sytuację, w której jestem. Oczywiście zaznaczę, że mogą to być też sprawy dzieci, ze względu na to, że jest tutaj pokazany wizerunek dziecka. Natomiast myślę, że chodzi o to, żeby uważać, o co chodzi z tym otoczeniem, bo tutaj na otoczeniu mamy te miecze i jest to 7 mieczy, czyli takie Ktoś Was może widzieć jako bardzo działających tylko na swoją korzyść, nie zważających na innych, tak? I tutaj z tego mogą powstać jakieś plotki, mogą być jakieś nieprawdziwe wiadomości. Być może trzeba będzie po prostu porozmawiać z tą osobą w ogóle, zakomunikować, dlaczego potrzebujemy ten czas, do czego dążymy i tak dalej. W tle mamy diabła, no właśnie, i to są takie egoistyczne powódki, czyli musicie tutaj zwrócić na to uwagę, natomiast ja bym się kierowała tym, co tutaj jest napisane. A mamy tutaj, jestem wolny od wszystkiego, co mnie powstrzymuje, tak? Czyli to jest faktycznie takie oddalenie się od przeszłości, pogodzenie się z nią i zamknięcie jej. Dopytamy. Dopytamy, dlaczego 7 mieczy ze strony otoczenia dla wagi. Dlaczego 7 mieczy? 4 miecze. Znowu miecze. 4 miecze to jest odłożenie. Odłożenie tych mieczy, odłożenie myśli, odłożenie jakby walki, wszystkiego. Zaczerpnięcie oddechu. Bardzo mi to gra z tym pustelnikiem. To jest takie wycofanie się i odpoczynek, żeby nabrać siły do dalszej walki, czymkolwiek ona by nie była tutaj. Tak, i to jest jakieś wycofanie również i myślę, że niektórzy właśnie widzą, że wy na chwilę odkładacie te miecze, żeby teraz podziałać na swoją korzyść, żeby złapać oddech, żeby wyrównać swoje, jakby ze sobą popracować, tak? Żeby zastanowić się, co ja chcę, co dalej, zamknąć pewne etapy. I to jest jakieś wycofanie, to jest nabieranie siły również, tak? To jest jakiś proces zdrowienia, krzepnięcia dla Was, tak to tutaj czuję. I wychodzi to z tego, tak? Z jakichś takich przeciążeń. I myślę, że tak, że inni mogą to widzieć w ten sposób, że dbacie tylko o siebie, a nie zważacie na innych. Ale ja widzę, że ten czas jest Wam potrzebny. Dobrze, dlaczego paź kielichów? Paź mieczy, przepraszam, w związku z podsumowaniem bądź radą. O co tu chodzi? 7 monet to jest pewne czekanie, ale też niedoczekanie. To jest jakiś wzrost, to jest czekanie na rezultat podjętych działań. I myślę, że tak, że to nie będzie takie drastyczne, jak na początku się wydawało. Rezultat jest taki, że będziecie Pracujecie tutaj na coś, pracujecie na to, żeby się mieć dobrze, żeby zamknąć pewne etapy i ruszyć dalej w zgodzie ze sobą. I myślę, że chodzi o to, że trzeba rzeczywiście zwrócić uwagę na te detale i mocno skupić się na tym, co robimy i na rzecz czego to robimy. I rzeczywiście włożyć w to serce, żeby rezultaty nas nie zawiodły. Żeby rezultaty nas nie zawiodły. Dobrze, wagi, zostawiam Was z tym. Jestem ciekawa, o co chodzi dokładnie. Mam nadzieję, że napiszecie w komentarzach, czym to dla Was może być. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was serdecznie.